Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleja za sterami Wieczystej Kraków oczywiście. Tabela wygląda ładnie, aczkolwiek te pięć remisów no kuje w oczy, kuje w oczy. Sprawdźmy kalendarz. Ostatni mecz mieliśmy z Zagłębiem, teraz czeka nas mecz z Pogonią. Tutaj, jak wiecie, zagra drugi zespół, czyli Virginius znowu. Ostatnio miał dobrą dziesiątkę, menadżer Burgos. No nie, obrzucamy. Co oni dają? czterysta tysięcy tygodniowo, co to jest? Bardzo ładnie się tutaj nasz zawodnik Barrera rozwija, oby nie chciał odejść. Kiedrowicz, może naprawdę informacje nie comiesięczne, dobrze. Hmm. Mecz z Grodziskiem, a potem mecz pucharowy. Jest raport zwiadowczy, super. Przyjrzyjmy się nowym perełkom znalezionym przez naszego skauta. Tutaj sto tysięcy, Łysiak. Nie wiem, czy kogoś tutaj więcej znajdziemy. Rumunia, nikogo więcej nie znajdzie. Dobra, więc zmieniamy skautów. Rumunia, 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 Rumunia. dziesięciu zawodników. To raczej z wolnych Ostri. I to raczej z wolnych. No dobra, zarządzanie przenosimy. Ok. Anglia, Argentyna, Polska. Argentyna, przenieśmy go do Austrii. Zobaczmy tutaj, jak zawodnicy są dostępni. No i teraz zespół. Musimy zrobić zmianę. Dumiter zejdzie, Eisenchart, Gamrot, Bargiel, Kanasmuller, Virginius niech zostanie, Piła, Bąk, Biedrzycki, tutaj Pazdan, Kasolik, Kasolik, Reyes, Pietrzak, Montenegro, no i oczywiście, oczywiście Leroux za, za Góralskiego, Eisenchart, Virginius, Bąk, Pazdan. Zanim jeszcze ruszymy, zanim jeszcze ruszymy, tutaj nie wiem, czy jeszcze w składzie chciałbym trochę namieszać i zamiast Palacza dać Bora, żeby jak coś grał. Fidziukiewicz, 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 Dumiter. Niech tak będzie, niech dostanie ławkę. Zobaczymy, jak będzie dobry wynik, to wejdzie Fidziukiewicz. I teraz e, chciałbym zobaczyć jeszcze zespół, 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 jak tutaj kontrakty stoją, bo tutaj dawno nie zaglądaliśmy. No właśnie, pas na sześć miesięcy, nie jesteśmy w stanie już przedłużyć, więc nie przedłużamy. trzydzieści siedem lat, kończy karierę. Tutaj Pietrzak, y, rok. Zobaczymy po tym roku, co się wydarzy. Reyes, chcielibyśmy negocjować kontrakt, zobaczymy, czy się uda, bo fajnie byłoby mieć go dłużej w swoim zespole. pięć osiemset, bonus za podpis, czyste konta, no dobra. Ten zawodnik jest tego wart. dwadzieścia cztery miliony. Alcho, zastanowimy się, czy przedłużyć Góralski, zastanowimy się, czy przedłużyć. Ten, do tego tematu wrócimy. Kun. Wydaje mi się, że przedłużymy. Jonas Muller, no raczej będziemy się żegnać. sześć miesięcy Virginiusa, Pasalic, Fidziukiewicz, Sobczak, sześć miesięcy. Zastanowię się, zastanowię się, co z nim zrobić, czy negocjujemy kontrakt, zobaczmy, może znegocjujmy kontrakt, bo warto byłoby go nie stracić, bo trzysta tysięcy nie chodzą, nie chodzi piechotą. Ciekawe, napięcia nie ma, trzynaście tysięcy bonus, dobra, niech będzie. Niech będzie, nie chcemy tutaj Zadyma, jeden czart, dwa lata, Dumiter, dwa lata, Sobczak. Tak mówię, tu z tym Sobczakiem e, zastanowię się ze względu na to, że e, no jak coś rok, sześć miesięcy, jak coś go sprzedamy. Najważniejsze, Pasalic, zobaczcie, siedem milionów, e, dwadzieścia cztery Reyes, siedem Pasalic, Rox milion, Montenegro, Dumiter sześćset siedemdziesiąt pięć. Zapamiętajcie, to jestem ciekaw, jaka wartość będzie na koniec sezonu. Mamy zespół zmieniony, mamy zespół zmieniony, no to ruszamy na podbój Grodziska Mazowieckiego, Dolak, Apolinarski i Miołek. To jest drużyna, która awansowała z nami, awansowała z nami i musimy mieć na uwadze to, jak ci piłkarze grają, jak to wygląda, co się dzieje.
No już to to mówił ci papa. Buziaczek. Śpij dobrze, kochanie. Będziesz spała dobrze? Na pupeczko. Tak, mówiłem, tak wspominałem. No jest to drużyna, która awansowała z nami w trzeciej ligi, więc znamy się, rozgrywaliśmy sporo spotkań. Czy mogą nas zatrzymać? Oczywiście, że każda drużyna może nas zatrzymać. Virginius. Virginius teraz do Dumitera chciał ładnie podać się, piłka miała minąć obrońców. Miała minąć obrońców. Ajajajajaj, faulowany na szczęście Pazdan tutaj. Tak, wiemy, to jest druga drużyna, więc wszystko się może wydarzyć. Montenegro fauluje, ale skutecznie zatrzymuje. Gamrot, Kanas Muller, Eisenchart, Gamrot. Za dużo piłkarzy w czerwonych strojach na własnej połowie. Grodzisk broni się na razie dobrze, ciężko przebić się przez ich obronę. Apolinarski, Apolinarski będzie szukał możliwości dośrodkowania, podał jednak do Niskiego. Apolinarski, dobre wejście w pole karne piłkarzy, piłkarzy Pogoni. Niski. Tutaj może się dużo zadziać. Jest Odolak, jest Odolak, Lipkiewicz jeden zero. Pogoń Grodzisk Mazowiecki prowadzi. dziewiętnasta minuta. No to nie jest najlepsze rozpoczęcie tego spotkania. Eisenchart i spółka muszą zabrać się do, e, zabrać się do zdobywania bramek. Teraz próbował Virginius Gamrot, Hans Muller, Eisenchart.
Montenegro. Piła. Nic nie wychodzi dzisiaj Wieczystej. A za to dobrze gra Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Zobaczcie, Montenegro kolejny raz. Bez sensu podanie. Teraz jest Virginius, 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 Virginius. Strzela, ale jego strzały, pretensje mają piłkarze Wieczystej. Mógł zdobyć bramkę, która dawałaby remis w pierwszej połowie. No, Grodzisk na razie, jak widzicie, nas złapał w potrzask. Druga połowa musi być lepsza. Mam nadzieję, że komentujecie, mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał. Mam nadzieję, że udzielają Wam się emocje. Bąk, Virginius, piłka do przodu, Virginius do środka, zejście, tak jest, Virginius, Virginius i kolejny raz mija ta piłka, mija ta piłka bramkę do ręki. Myślę, że następnym razem Virginius powinien podawać, to by byłoby z dobre dla naszej drużyny. trzydziestosiedmioletni Pazdan przerzuca do Kanas Mullera. Teraz Eisenchart utrzymuje się przy piłce Eisenchart, ale zobaczcie, co się dzieje. Odolak już przy piłce, Pazdan wyprzedzony, Pazdan, Letkiewicz strzela, Letkiewicz broni. Dalekie wprowadzenie piłki do Vir- Virginiusa, Virginius, Leroux, Montenegro, Montenegro, Kanas Muller. Do środka, Kanas Muller, czeka na Leroxa, Lerox, piłka do Eisencharta, Eisenchart w końcu. No właśnie, co zrobił Eisenchart w końcu? Gamrot nie, jeszcze nie.
Dobra piłka Bąka. Bąk przegrywa Virginius z Jemiołkiem tą piłkę. Pazdan wraca. Pazdan. Piła. Teraz Gamrot. Świetna piłka do Eisencharta. Eisenchart do kogo? Do Virginiusa. Virginius, Eisenchart, Virginius. Piła. Piła. Był blisko piły, zdobycia bramki. Będzie zmiana, wejdzie Sobczak, wejdzie Torres za Gamrota, wejdzie Pasalic, Bor za Virginiusa. Zobaczcie, co się dzieje. Bor, znaczy Bor, Torres, dawno niewidziany na boiskach Wieczystej, zostaje wprowadzony w osiemdziesiątej minucie i już widzicie, że próbuje rozegrać akcję, próbuje sklecić z zawodnikami, z zawodnikami Wieczystej jakąś akcję składną. Piła Pasalic zostaje, piła na osiemdziesiąta ósma minuta zostaje. Co nam zostaje? Zostaje nam tylko podać do Bora i modlić się, żeby ta piłka doszła do Eisencharta. Bor, Bor. Przegrana z Grodziskiem. Drużyną z trzeciej ligi. Nie wierzę, nie wierzę. To się naprawdę wydarzyło. Statystyki. No zmiażdżyli nas dzisiaj. To nie jest mój dzień. To nie jest mój dzień. A tu jeszcze Puchar Polski w tym odcinku pewnie. No chyba tak, zróbmy to.
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
No właśnie, przerwali pasę naszą.
Bardzo dziękuję.
No i zobaczmy, jak tabela po tym meczu się układa. Jak się tabela po tym meczu układa, to zobaczymy w kolejnym po tym meczu. Plan rozwoju rozważa twoją prośbę. Oczywiście, że Bargiel dostanie szansę. No i tutaj znowu zmiana piłkarzy. Piła, Palacz, Palacz, Biedrzycki, Reyes. Teoretycznie jakbyśmy sprzedali Reyesa, to moglibyśmy całą kadrę wymienić. Bąk, Alcho, Góralski, Zaleruxa, Virginius, Pasalic, Eisenchart, Dumiter. Nie wiem, czy nie wiem, czy nie trzeba będzie zrobić tak. Montenegro nie, Bargiel, Zakanas Mullera, Kun. Okej. A zagramy w ten sposób. Kasolik, Montenegro, Piła, Piła, Fidziu, Piła, Fidziukiewicz, jak coś. Jest Sobczak z przodu. Dobra, niech będzie Sobczak. Niech będzie Sobczak. Mecz z rekordem to mecz, który jest jedną ósmą finału. Tu się wszystko może zdarzyć. Pamiętacie nasz mecz z rekordem? Żertka, Mbepa, Świderski. Ten Mbepa to nie jest jakiś mistrzunio. Patrzymy jeszcze szybko na zespół. Wszyscy są zawodnicy na miejscach, są. Wydaje mi się, że tak. Bramkarza drugiego się pozbędziemy. Nie wiem, czy teraz w przerwie, ale chyba tak. I po prostu weźmiemy Hassana na to miejsce, zawodnika, który będzie młodym rezerwowym. No bo jak widzicie, Letkiewicz może spokojnie grać, a możemy mieć młodego rezerwowego. Tak ktoś powie, że nie Polaka, ale jakby był z Polak w rezerwie, to chętnie byśmy go wzięli. Teraz Bargiel, przechwyt piłki przez Bargiela, Dumiter, Dumiter, strzał z dystansu i Rzepka broni. Teraz Alcho, piłka do Kuna, Kun, Rzepka, niewzruszony, niewzruszony. Dumiter, Alcho. Zobaczcie, gdzie jest Alcho, to może się, to może nas zgubić, ale dobrze, Biedrzycki, Pasalicz. Pasalicz trochę cierpi na tym wypożyczeniu Virginiusa, dlatego zastanawiam się, czy nie będziemy musieli poszukać jakiegoś prawego pomocnika i wtedy Virginiusa odesłać, bo tutaj Pasalic naprawdę traci na tym wypożyczeniu. Rekord. Zbliża się do bramki Rekord. Ich nie można lekceważyć. Tak jak Grodzisk zdobył e, bramkę na jeden do zera, no i nas niestety pokonał. Nie byliśmy w stanie nic zrobić w tamtym meczu, pomimo tych sporej ilości akcji. Teraz Mumbepa. Mówiłem, że to nie jest groźny napastnik i miałem rację. Dobra piłka do Alcho. Alcho, Pasalic, Pasalic, rusza Pasalic prawą stroną, w środku jest Dumiter, Pasalic, jeden, drugi, trzeci obrońca. Tutaj chciał do środka skasować chyba Kun. Pietrzak za Wojciechowski. Teraz ta złota era Wieczystej będzie się kończyła, bo kończą się kontrakty Pietrzakowi za rok, kończą się kontrakty Kanazmullerowi, kończą się kontrakty Torresowi, którym raczej no, chcemy go sprzedać. Czy on jest dobrym zawodnikiem na ławkę rezerwowych? Trochę tam popłacze, troszkę jest zły, ale ogólnie spoko. A jak wchodzi, no to jak jest potrzebny, to jest potrzebny. Teraz Lutkiewicz wyjmuje kolejną piłkę. To jest problem. Mamy problem z drużynami słabszymi. E, znaczy to z pozoru słabszymi, bo nie mówię, że Rekord jest e, jakoś mega słabszą drużyną, ale zobaczcie, trzecia liga, druga liga i wyciska z nas siódme poty. Dumiter próbuje się przebić, ale na ten moment musi tą akcję wystopować. Jest Pietrzak, dobrze przerzuł do Palacza. Palacz zobaczył Bargiela, świetnie wyczuł w tempo Dumiter. Dumiter schodzi do środka, on tej piłki nie odda. jeden zero. Nakręcony tą akcją Dumiter. Naprawdę to był ten transfer, to był strzał w dziesiątkę. Właściciel powinien być dumny z przeprowadzenia tego transferu do Wieczystej. Widzicie po bramkach, no po prostu maszyna do zdobywania bramek. Pierwsza połowa za nami.
Statystyki? Raczej po polsku nie rozmawiali. E, rekord, jak widzicie, lepszy w statystykach, lepszy, prowadzi grę, ale przegrywa na szczęście. Pietrzak, Palacz, Góralski, znowu Iwanek. Palacz, Dumiter. Świetna piłka do Kuna, Kun do Pasalicza. Pasalicz ma tutaj autostradę, skorzysta z przerzutki do Palacza. Jest Bargiel, ma mocne uderzenie Bargiel, ale Żertka tym razem na miejscu. Piękna piłka do Dumitera. Dumiter. Ajaj, nie, Żertka. My ostatnio chyba odpadliśmy z rekordem właśnie. Palacz niepotrzebny. Nie, to Bargiel. Bargiel Gamrot, jeszcze utrzymamy Bargiela. Tutaj żeby Żertka nie dostał. Dumiter. Daleka piłka. No ostatnio chyba z pucharu właśnie odpadliśmy z rekordem po rzutach karnych, o ile dobrze pamiętam. Więc to jest taki rewanż trochę. Biedrzycki, Kamiński, Biedrzycki na szczęście na posterunku. Było, było groźnie. Kun. Dominik Kun. Fajnie do Pietrzaka, on od razu do Palacza. Palacz, Palacz, spokojnie do Bargiela. Bargiel do środka schodzi. Dumiter, Dumiter. Będzie zmiana, Bargiel zejdzie, widać, że oddycha rękawami. Wejdzie Kanas Muller, Torres Zakuna.
Bargiel. I na dwie minuty zmiany. Nie wiem, czy ci zawodnicy zdążą kopnąć piłkę, ale teraz dobry przerzut piłki, znaczy dobry na chwilę. Na szczęście sędzia skończył to spotkanie, skromne zwycięstwo, ale najważniejszy jest awans. Statystyki nie najlepsze dla naszej drużyny, ale jak wiecie, liczy się wygrana.
Na wstępie dziękujemy za rozmowę i prosimy o komentarz do tego meczu. Bardzo dziękuję.
No i ciekawe, kogo wylosujemy w kolejnej rundzie. No i teraz właśnie miało być to pytanie, odpowiedź na pytanie, którą mamy pozycję. Mamy pozycję piątą. Wylecieliśmy po tej porażce z Grodziskiem na piątą pozycję. Jak widzicie, różnica jest niewielka. No musimy się starać, żeby nie, nie wypaść na stałe z tej pogoni o pierwsze miejsce. Chciałbym awansować z pierwszego lub drugiego miejsca. Chciałbym nie grać już w barażach, bo Kotwica, Gra, Odra to są zespoły, które są nieprzewidywalne. Fajnie byłoby sobie zebrać tyle punktów, żeby awansować do tej pierwszej ligi i mierzyć się z najlepszymi. Coraz bliżej to marzenie jest do zrealizowania. Za dzisiaj Wam dziękuję. No i liczę na to, że będziecie oglądać kolejne odcinki. Okno transferowe za niedługo, więc też będziemy się szykować może do jakichś wzmocnień, może będziemy przesuwać zawodników. Na razie nagroda z turnieju jest zadowalająca, imponujący, imponujący występ. No i oby, oby Wieczysta zdobywała kolejne punkty, oby awansowała w tym sezonie do pierwszej ligi. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.